Witam wszystkich, z tej strony Wojtek Mroczkowski, Autoforex.pl. W tym wideo chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób można zrobić backtesty dostawców sygnału Forex. Backtesty to jest nic innego jak sprawdzenie, czy przy danej konfiguracji dla konkretnego dostawcy sygnału odnieślibyśmy zyski. W backtestach możemy sobie manipulować limitami stop loss oraz innymi parametrami. Pokażę, jak to zrobić, wykorzystując do tego arkusz Excela. W pierwszej kolejności musimy przejść sobie na stronę polska.zulutrade.com, wejść w zakładkę wyniki, wybrać sobie dostawcę sygnału, dla którego chcemy przeprowadzić backtesty. No ja dla tego przykładu wybiorę pierwszego z brzegu, system FX Live. I teraz jeżeli sobie zjedziemy na sam dół, to możemy zobaczyć jego transakcje. W przypadku, kiedy będziemy zalogowani na jakiekolwiek konto, może to być konto demo, będziemy tutaj mieli jeszcze opcję eksportuj do Excela. Tak więc ja się zaloguję teraz. Ok, jestem już zalogowany, więc tak jak mówiłem, mamy teraz dostępną opcję eksportuj do Excela. Klikamy sobie ją. Jeżeli dostawca sygnału ma dużo transakcji, to plik może mieć 1,5 mega, no to już jest trochę. Chwilkę poczekamy. Należy następnie otworzyć ten plik po prostu w Excelu. OK. Włączamy sobie do edycji i teraz widzimy tutaj kilka kolumn, z których niekoniecznie wszystkie są nam potrzebne. W pierwszej kolejności pousuwamy sobie to, co jest nam niepotrzebne, tak więc provider ticket jest nam do tego niepotrzebne, typ zlecenia będzie nam potrzebny, loty są niepotrzebne. OK, to będzie potrzebne, ceny, najwyższy poziom, najniższy poziom, rolowanie sobie usuniemy. Ok, to też. Możemy sobie zostawić tą kolumnę, która oznacza, która określa nam, czy dana transakcja była przeprowadzana również na kontach live, bo niektóre transakcje są po prostu przeprowadzane, no w tej chwili nikt nie jest do nich podpięty i nikt tak naprawdę na koncie rzeczywistym jej nie przeprowadza. Więc tak dla pewności wyfiltrujemy sobie później, żeby tylko nam pokazywało te transakcje na kontach rzeczywistych. Nazwa dostawcy sygnału jest nam niepotrzebna. Właściwie to już do końca jest nam niepotrzebne. I teraz, tak jak mówiłem, założymy sobie filtry. Tutaj wybierzemy sobie, żeby pokazywało nam tylko te z yes.
Ok, teraz tak, no tutaj musimy zamienić kropki na przecinki, ponieważ dla Excela liczba z kropką to nie jest liczba, więc po prostu zaznaczamy sobie te dwie kolumny narzędzia główne, zaznacz i zamień, znajdź kropkę, zamień na przecinek, zamień wszystko, ok. Zaokrągliło nam do jednej liczby, do właściwie 0 liczb po przecinku. Teraz sobie możemy to sformatować, żeby widzieć dokładnie, co tu się dzieje. 5 miejsc po przecinku nam wystarczy. Ok. Dodajmy sobie nowy wiersz. W tym wierszu, tutaj w tym polu określimy nasze ustawienie, jeśli chodzi o limit stop loss. Także załóżmy, że ustawiamy sobie dla tego dostawcy sygnału limit stop loss 40 pipsów. Nie? Tutaj ważne jest, żeby był minus z przodu. No, ok. I teraz musimy policzyć zysk z każdej transakcji. I teraz tak, dodajmy sobie nową kolumnę o nazwie profit i teraz wyliczymy to w następujący sposób. Jeżeli typ transakcji równa się buy, to wtedy od ceny zamknięcia odejmujemy cenę zakupu. Od ceny zamknięcia odejmujemy cenę otwarcia, tak? W przeciwnym wypadku, czyli jeżeli to będzie sell, od ceny otwarcia odejmujemy cenę zamknięcia, czyli odwrotnie. Ok, i to właściwie tyle. Aha, i oczywiście jeszcze musimy pomnożyć, bo to nam nie wyjdzie nam w pipsach, tylko w lotach, więc musimy to pomnożyć jeszcze razy 10 tysięcy w tym przypadku. Jeżeli chodzi o walutę euro USD, bo w niektórych innych walutach to może być inny przelicznik, ale skupimy się na razie tylko na tej parze walut. Ok, przeciągamy sobie na sam dół. Teraz tu widzimy zysk lub stratę z każdej transakcji, tak? To rzeczywistą, taką jaką ten dostawca sygnału tak naprawdę osiągnął. Dodajmy sobie jeszcze kolumnę after SL, czyli kolumna, która nam pokaże, czy byśmy wygrali, czy przegrali, jeżeli zastosowalibyśmy ten limit stop loss. Czyli aby to obliczyć, musimy zastosować taką formułę. Czyli jeżeli <clears throat> worst drawdown, czyli najniższy poziom tej transakcji był niższy od naszego stop lossa, to wtedy tak naprawdę przegraliśmy, bo zlecenie nam się zamknie na naszym stop lossie, czyli wtedy pokaż to, w przeciwnym wypadku pokaż nasz rzeczywisty profit i tyle.
A w tym przypadku, jak widać, tu się zmieściliśmy, tu się, no, przeciągnę to do końca, żeby było. Aha, jeszcze jedna rzecz, właśnie zapomniałem o tym. Musimy to usunąć wszystko. I teraz tak, jak przeciągniemy, to nam się wszystkie komórki zaczną przesuwać o jedno, tak jakby. Tak więc, aby musimy zablokować tak naprawdę te G1 dwa razy, żeby po prostu za każdym razem odwoływało się do G1, a nie do G2, G3, G4, tak? Czyli żeby to zrobić, po prostu wystarczy kliknąć, wciskamy F4 w Excelu, takie 2 dolary oznaczają, żeby na sztywno, żeby tego nie zmieniał przy przyciąganiu i przy drugim G1 robimy to samo, czyli wciskamy F4. Ok, i teraz znowu przyciągamy. <clears throat> Ok. I teraz tutaj bardzo ładnie widać, no tutaj był najniższy poziom transakcji, minus 124, mieliśmy SL na 104, więc nasze zlecenie zamknęło się na minus 40 pipsach, czyli przegraliśmy. Tu był minus 10, końcowy było 38, więc wygraliśmy 38. I teraz po prostu jak sobie zrobimy tutaj formułę autosumowanie, policzymy sobie rzeczywisty profit na tym dostawcy w tej kolumnie, 3000 pipsów. I teraz policzymy sobie ten profit po zastosowaniu naszego stop lossa, czyli robimy to samo, sumujemy to sobie, przeciągamy do samego końca. Oj, okej. Jak widać, nasz dostawca sygnału osiągnął 3000 pipsów, my przy naszym poziomie stop loss minus 40 tylko 994, aczkolwiek mimo że mniej, to nie jest takie złe, ponieważ niski limit stop loss, czyli w tym przypadku minus 40, to do 100 to są okay, jeszcze takie tolerancyjne poziomy. Mimo że wygraliśmy mniej, ale zrobiliśmy to z dużo mniejszym ryzykiem, bo ponieważ limit stop loss po prostu zabezpiecza nam przed transakcjami typu na przykład, proszę popatrzeć, to jest Worst Jump minus 112, no to są jeszcze w miarę przyzwoite. Aczkolwiek no nawet nie masz takich strasznych drawdownów na tym dostawcy sygnału, tak? Ale zdarzają się po kilkaset pipsów, no i jeżeli będziemy mieli niski depozyt, to po prostu zlecenie nam się zamknie w momencie, kiedy nasz depozyt się nie zera i po prostu jesteśmy spłukani, że tak powiem. I teraz po prostu możemy sobie edytować to pole, żeby obliczyć jak najbardziej optymalny dla nas limit stop loss. Minus 50, proszę bardzo, od razu dużo podskoczyło, prawda? Oczywiście im niższy, tym lepiej, także... Ale jeżeli są takie różnice, tak, minus 70, no tu akurat w tym przypadku on ma dosyć dobre transakcje, więc zwiększając ten limit po prostu będziemy więcej wygrywali. Minus, ale różnie to jest naprawdę, czasem w niektórych dostawcach sygnałów więcej wygramy przy limicie stop loss na przykład 30 pipsów niż na przykład minus przy limicie 80, ponieważ przegrywa dużo transakcji, tak? I wtedy po prostu nasz limit stop loss działa super. No w tym przypadku, jeżeli to rzeczywiście ja u niego mi się starał trzymać jednak, no to o, tu proszę bardzo, minus 30 byśmy byli do tyłu, tak? Jeżeli zrobimy no minus 1000, prawie 1500 pipsów, według mnie to jest całkiem nieźle. Oczywiście tu możemy sobie jeszcze wyfiltrować po dacie otwarcia, żeby nie pokazywano wszystkich transakcji, na przykład ostatnie 3 miesiące, powiedzmy od października, teraz mamy koniec grudnia prawie, więc możemy sobie założyć taki filtr, że wszystkie daty, które zawierają taki ciąg transakcji 2010, jedynkę i teraz znak zapytania zastępuje tak jakby dowolny inny znak, czyli na przykład jak zrobimy tak i później zrobimy łamane 01, to pokaże nam wszystkie transakcje, które były otwarte 1 października, 1 listopada i 1 grudnia. Tak działa znak zapytania, ale jeżeli wstawimy na przykład gwiazdkę, to nam pokaże wszystkie transakcje, które otworzyły się z datą, która rozpoczyna się na ten ciąg znaków. Gwiazdka zastępuje dowolną ilość znaków, także w tym przypadku pokaże nam wszystko od października. Możemy sobie to wyfiltrować. Jak widać, mamy grudzień, listopad, październik. O, tyle, październik. 3 ostatnie miesiące. No i tutaj możemy sobie no dalej testować po prostu. Co, o, proszę bardzo, minus 5, jaka różnica, prawda? No, jeżeli ustawilibyśmy limit stop loss minus 55 pipsów na tym dostawcy sygnału, to jest system FX Live, widzę, że ostatnio mu dobrze nawet idzie. Być może go z powrotem dodam. To byśmy osiągnęli naprawdę przyzwoity wynik w ciągu 3 miesięcy bezpiecznie, bo limit stop loss miałby minus 55, osiągnęlibyśmy wynik 415 pipsów. No bajka, tak? Także najlepiej sobie po prostu opracować, wybrać kilku takich dostawców, przetestować sobie ich w ten sposób, ustawić sobie konto demo na 30 dni, zobaczyć, jakie ono zyski osiągnie. No i jak osiągnie zyski zadowalające, to można spróbować z rzeczywistą gotówką. Także dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie, Wojtek Mroczkowski.